Dzień dobry. Jestem Małgorzata Antczak, pracuję w Miejskim Przedszkolu nr 12 w Zgierzu. Posiadam wieloletnie doświadczenie w pracy z dziećmi. Jednocześnie jestem autorką projektu Niech postronni znają, że mali zgierzanie twórcze moce mają, który został dofinansowany ze środków Centrum Kultury Dziecka w ramach konkursu Kultura na ulicę. W ramach tego projektu odbędą się m.in. warsztaty literacko-teatralne dla dzieci ze szkół podstawowych w Zgierzu, które poprowadzi pani Elżbieta Gorzka-Kmieć, która jest autorką wierszy dla dzieci. Chciałabym serdecznie zaprosić rodziców, dzieci, nauczycielki, nauczycieli do Parku Miejskiego w niedzielę na stoisko CKD. W godzinach od 12 do 14 bardzo chętnie podzielę się z Państwem swoim doświadczeniem z pracy z dziećmi, z tekstami pani Elżbiety Gorzkiej-Kmieć. Serdecznie zapraszam. Do widzenia.